Jest i mój puszysty radar na czterech nogach. Tutaj. Tropiciel jeden. Już widzę, że tu jakiś jeleń był. I dzik też. I sarny. Major, tutaj. Zostawmy te zwierzęta w spokoju. Ach, sprawdzić każdą gałązkę. Chodźmy w miarę normalnie. Dziś nie ruszamy za trofeami. Nos węszy w powietrzu, uszy nasłuchują. Chodź. Major myśli, że jak jesteśmy w lesie, to koniecznie musi tropić cokolwiek. Tutaj. Oczywiście w tym obszarze występuje dużo zwierząt, ponieważ w pobliżu jest zagajnik.
Ale nie udało mi się jeszcze znaleźć trofeum w tym obszarze. Sarna. Druga sarna. Major, spokój! Nie chcę wylądować w błocie. Uciekły. No chodź tu. Nie puszczę cię ze smyczy. Ale szybkie. Były, nie ma. Tak samo pod górę potrafią bardzo szybko wchodzić. Major bardzo często, gdy widzi takie wzniesienie, to się poddaje. Ja często też je wolę obejść naokoło. W takim górskim terenie łatwiej tym zwierzętom uciekać. Tak samo jelenie. Jesteś za wolny, żeby je łapać. Nie jesteś chartem. Łap sobie myszy na polu. One są zaś za wolne, żeby przed tobą uciec. Powoli. A, tędy szły. Radar na czterech nogach. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.